W sobotę w Białym Ługu w gminie Słupia Konecka zorganizowano stulecie 27. Pułku Ułanów imienia Króla Stefana Batorego. Miejsce wybrano nieprzypadkowo, bo to właśnie nieopodal tej miejscowości pułk stoczył jedną ze swoich ostatnich bitew. Tym razem nie zabrakło wzruszających patriotycznych momentów, rekonstrukcji historycznych i żołnierskiego jadła. Święto rozpoczęło się od uroczystej mszy świętej, która miała upamiętnić bitwę sprzed 76 lat. Wtedy to pułk ułański zwyciężył, ale poniósł duże straty. 8 jego członków poległo, 27 zostało rannych. Po mszy przyszedł czas na część oficjalną, a prowadził ją Dionizy Krawczyński, prezes Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Jodła. Przyznano medale stulecia 27. Pułku Ułanów imienia Króla Stefana Batorego. Listę uhonorowanych znajdziecie w portalu poniżej materiału wideo. Przez cały dzień wartę honorową pełniła 9. Braniewska Brygada Kawalerii Pancernej. Obecni byli także przedstawiciele jednostek strzeleckich oraz Stowarzyszenia Jodła. Na miejscu pojawili się także reprezentanci władzy. Wicewojewoda świętokrzyski Rafał Nowak, starosta konecki Grzegorz Piec wraz z członkiem zarządu powiatu Jarosławem Staciwą, wójt Słupi Koneckiej Robert Wielgopolan. Obecni byli także leśnicy z nadleśnictwa Ruda Maleniecka. Część oficjalną zakończył apel poległych wraz z salwą honorową.
Którzy podnosząc oręż w walce o niepodległość ojczyzny, spełnili swój obowiązek, składając na jej ołtarzu największy dar, swoje życie, a ich mogiły i żołnierskie krzyże rozsiane po całej Polsce są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu!
Marsz! Salwa honorowa! Trzyma! Ładuj! Salwą! Wal! Ładuj! Salwą! Wal! Ładuj! Salwą! Wal!
Następnie odbył się pokaz rekonstrukcji historycznych. Najpierw zaprezentowała się kawaleria, a następnie odtworzono walki z 1944 roku.
Rzędy, w jakie są stroszone konie, czyli siodło, ogłowie, całe oporządzenie, które znajduje się na koniu, jest zgodne ze wzorem obowiązującym z 1938 roku. Mundury są to wzoru wzór 36, rogatywka. Podoficerowie i oficerowie wyróżniali się bronią krótką, natomiast szeregowi wyróżniali się bronią długą wraz z ładownicami i szelkami. W chwili obecnej pomniejszona sekcja pokazuje poruszanie się szykiem tak zwanym dwójkowym.
Należy również wspomnieć, że koń był tylko i wyłącznie środkiem transportu. Nie przewidywano żadnych walk w 1939 roku z użyciem koni. Szyk rozwinięty zwany ławą.
Całość jubileuszu stulecia 27. Pułku Ułanów imienia Króla Stefana Batorego zakończył wspólny żołnierski posiłek.